Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale z gry Pokémon FireRed. Tak więc dzisiaj zmierzamy właśnie do statku Vermilion. O, witamy na SS Annie. Przepraszam, czy okaże mi pan bilet? Pokazałem świetnie. No i tam. Jesteśmy, no pierwsza przygoda, niesamowita. Pasażerowie do na. Ale mi się nie chce tu wszędzie wchodzić. Nie, won. A kurde. Ty mały gnojku, o żeż ty zginiesz. Marnie. Patrz, na strzała polecisz. Double kick. O kurde, skubany. Ja mam 30 poziom właśnie prawie. I no, mam maksymalną przemianę. Dobra, sprawdźmy. Nidoran. To, że masz dziewczynkę, to ci dziewczynka nie pomoże. W Pokemonach wszystko można bić. Potion Sing, Peck, Peck da radę. O kurde, skubaniec. Moi drodzy, jest to statek, więc naprawdę będzie ciężko, będziemy błąkać po pokojach. O lol, mogłem się przespać. O lol, jaki motyw dali. Znaczy to wcześniej też było, tylko że ja na to specjalnie nie zwracałem uwagi. Pan Tomas. Ło, zaszpaniłeś. Jeden strzał, tyle mi to zajmie. O kurde, skubany Roar. O w dupę. Karate Chop, jeden strzał. Widzicie? Karate Chop naprawdę jest dobry. I warto mieć na pewno tego Monkeya, bądź też tam kogoś innego. I patrzcie, Karate Chop. Ożeż skubany. No patrzcie, jeżeli on tak będzie robił, to tego Roar używał, no to my <laughs> przegramy jeszcze. Ale dobra. Nie, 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 nie. Musimy jeszcze iść tam. A co tam jest? O, Pokeball, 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 jej! Great Ball. To jest ten jeden z lepszych Pokeballi. Ale najlepszy i tak jest Master Ball, bo za pierwszym razem od razu rzuca. Proszę bardzo. Otwieramy drzwi. Mi się wydaje, że on chciał coś nam pokazać, ale mniejsza z tym. O, skubany! Rybak łowi, kurde, ryby na statku. Rozumiem, że na statku, ale ten w pokoju? On jest jakiś psychicznie chory. Kurde, 29 poziom. Chyba będziemy już innego chyba używać Pokemona, ponieważ Nidoking jest już zarąbisty.
Tentacool. Tentacool jest słaby, moi drodzy. Nie ma nic dobrego na siebie. Dobra, dobra, Tentacool. T, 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 T. Puc. Zmieńmy Pokemona może. Zmień na Charmeleon, Diglett. Nie, zmień. Tak, za Charmeleona. Charmeleon jest... O, żeż skubany. Dziadek też chce walczyć, pan Brox. O Pikachu, no właśnie, to będzie, kurde, nasza Mega Punch Ember. Elegancko. Wow, jaki dobry ten... A nie, bo on ma taki sam prawie level jak ja. Więc to się nie dziwię. No, 25 poziom, elegancko. Dajcie mi Pokebola. Stardust. Nawet nie wiem, co to jest, ale coś tam przeczytam na Wikipedii. O, a może ten dziadek coś nam da? Małe drzewka mogą zostać cięte przy pomocy kut, ale pamiętaj, to technika HM. Gdy raz się jej nauczysz, bardzo ciężko jej zapomnieć. Powiem wam, oni już gadają o kucie, o TM-ie, o nazwie kut, więc na pewno tu niedaleko to będzie. Tylko muszę tu przetrwać niezłe chyba dwa odcinki na to podzielę, ponieważ ten statek jest naprawdę przyrąbany. Dzięki wam bardzo za miłe opinie, że nawet dziewczyny mnie oglądają co niektóre. Znaczy właściwie, no nie wiem, czy to były dziewczyny, czy to się podżyło, ale nie, chyba tam dziewczyny. Naprawdę bardzo fajnie, moja populacja idzie w dobrą stronę w miarę. Tylko wiecie, same wyświetlenia i same subskrypcje mi nie dają pewności, że mnie oglądacie. Właściwie niby coś tam dadzą, ale wolę jednak miły komentarz niż subskrypcję, powiem wam. Ponieważ, no, komentarz można widzieć, kto coś napisał, co mam zmienić w komentarzu, co mam zmienić ogółem w filmie, no i takie pierdółki. Co to jest? Ło, Ponyta zaszalał, ale Scrunchem ją pokonam. O, skubany! A Ponyta w tego Rapidasza ewoluuje? Chyba ta. Czy w Ninetalesa? A nie, chyba w Ninetales nie. O. Kurde, ja dzisiaj odcinki tylko 4 wypuszczę niestety. Pewnie wymyślicie niestety, ale ja mogę dzisiaj nawet 10 odcinków wypuścić, ale... O. Ktoś chyba idzie do mnie do domu. Sprawdzimy. X atak. To pewnie zwiększa atak naszego Pokemona. Powiedzmy. Safari. Można tam znaleźć wiele rzadkich Pokemonów. No na przykład... Kurde, kto tam jest?
No dobra. Oskubaniec, bonjour. No, on ma już dużo Pokemonów, słyszałem. Znaczy widziałem. Pidgeotto powinien pójść na... Patrzcie, jakie mam życie małe. Mam nadzieję, że Pidgeotto mi nie zada tak wiele obrażeń. A powiedzmy Ember, kurde, co będę się chrzanił. Jeden strzał. Elegancko poszedł, walić się. 26 poziom. Nie będziemy zmieniać Pokemona. Wartortle, ojć. Będzie ciężko, ale... Noż kurde, skubany. Ale może zmienię Pokemona na Nidokinga, to by było najbezpieczniejsze. No bo te jego ataki na mnie nic nie działają, a double kick, kurde, tak mu spierze dupę. A może Pek na wodne Pokemony, Pek. I to jest prawidłowa odpowiedź, Pek na wodne Pokemony. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja go jeszcze pokonam. Teraz. Kinezis. Kinezja. W ogóle jutro szkoła, niestety, co nie? Kurde. Znaczy u mnie szkoła się zaczyna, ja pierdzielę. Nie zaczyna, tylko, kurde. Za niedługo są wakacje, ja pierdzielę. Wakacje, tyle nagram odcinków. Chociaż nie, bo ja w wakacje wyjeżdżam do kolegi za granicę, ale będę mógł nagrywać na początek zrobię takie 20 materiałów, które będę przesyłał. To będzie zarąbiście naprawdę. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Ukłony bije Pumpkin Jack. Do zobaczenia.